W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Boże, ostatnio towarzyszy mi wielkie zmęczenie. Czuję, jakby wszystko sprawiało mi trudność. Często dręczy mnie apatia i przygnębienie. Nie mam siły mówić, myśleć, działać. Bardzo pragnę wyrwać się z tego odrętwienia, żyć z chrześcijańską radością, pełna wiary i nadziei. Błagam, pomóż mi, Panie. Ojcze, Ty wiesz, co doprowadziło mnie do takiego stanu. Znasz przyczynę tego wszystkiego. Mimo mojego smutku jestem tak bardzo wdzięczna, że jesteś. Czuwasz nade mną i rozumiesz wszystko bez słów. Panie, otwieram dziś przed Tobą moje zmęczone serce, mój zmęczony umysł. Proszę, dotknij ich swoją dobrą dłonią. Niech w moim ciele i umyśle zamieszka moc Ducha Świętego, która pozwoli mi się uwolnić, zacząć prawdziwie żyć. Panie, Ty jesteś dobrem, pięknem, źródłem życiowej radości. Pragnę zbliżyć się do Ciebie, wiedząc, że jesteś w stanie napełnić mnie prawdziwym szczęściem, chęcią do działania, życiową energią, która jest mi tak potrzebna. Proszę, otwórz moje oczy na całe piękno i dobro, jakie mnie otacza. Naucz mnie cieszyć się z małych i dużych rzeczy, doceniać każdy mój dzień i każdy oddech. Wiem, że tak wiele Ci zawdzięczam i tak rzadko Ci dziękuję. Wybacz mi to wszystko. Boże, postanawiam każdego dnia budzić się z myślą o Tobie, codziennie poświęcać czas na szczerą modlitwę, na budowanie z Tobą prawdziwej relacji. Ufam, że uzdrowisz mnie z pesymizmu i apatii, że z Tobą będę silna, radosna i odważna. Błagam, trzymaj mnie za rękę i pozwól mi małymi krokami odmieniać swoje życie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!